Czy już wszystkie są? Czy już wszystkie są?
Zapraszam na prezentację tego, co dostaniemy za wypełnienie wszystkich pieczątek w Pokémon GO właśnie w tych zadaniach z Pokestopów.
Czy już wszystkie są Pokémon?
Jest tutaj Moltres do złapania na dziko. Pokażę Wam na AR, jak to wygląda tutaj przy samolocie. Jestem w Ostrowcu Świętokrzyskim teraz. To ja spróbuję złapać go normalnie. Dobrze, że mamy tutaj, wiecie co? Nawet nie wiem, czy on może nam uciec. Dawno nie robiłem na Moltresa rajdów, także nie pamiętam, w którą stronę powinienem rzucać. Raz, dwa, trzy. No co, za pierwszym razem? Nie wierzę. Super! No i tak jak widzieliście, legendarny Pokémon Moltres pojawił się. Zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmikiem, subskrypcję na kanale, jeśli chcecie więcej filmików z Pokémon GO. Żegnam się z wami, widzimy się już niedługo w kolejnych filmikach. Na razie, cześć!
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt.